Czołem, Tomek Dobosz, GambitTV z tej strony. Słuchajcie, mam, jeżeli chodzi o gry planszowe, mam w zasadzie e, takie dwie ulubione rzeczy, jeżeli chodzi o mechanikę, które jak zobaczę w grze, to stwierdzam, wow, lubię to. I to są kostki, nie, nie że tam kaszustki jakieś czy K ósemki, tak? To muszą być kostki specyficzne dla danej gry. Nie wiem, tak jak w Warriorsach, tak jak <laughs> specyficzne, wiecie, o co mi chodzi, tak? Na ściankach nie mają być kropki, tylko mają być jakieś bajery. I druga rzecz, którą uwielbiam, po prostu pasjami mogę się, jak, jak, je, jak w grze są karty, które trzeba zagrywać, nie wiem, z czarami, z eventami, z potworami, tego typu rzeczy, to dla mnie ta gra jest na pewno do zmacania i do wypróbowania. Dlatego, jak się dowiedziałem, że powstaje gra Herosi, w której są kostki specyficzne dla gry i karty, którymi będziemy zagrywać, tam są czary i potwory i w ogóle są magowie i jest pojedynek, to powiedziałem, wow, to jest gra, którą muszę sprawdzić. I do tego okazało się jeszcze, że ta gra jest grą czasu rzeczywistego, czyli rzucamy kostkami, rzucamy te czary w czasie rzeczywistym. Nie ma tury, dobra, teraz ja sobie rzucę i rzucam to, to teraz ty. Nie, no wszyscy jadą równo i młócą się z pewnymi przerwami a, tymi swoimi czarami i kreaturami. Więc stwierdziłem, e, tak, to jest, kostki, karty, czas rzeczywisty, jechane, fantasy i w ogóle. Autorem gry jest Adam Kwapiński. Pierwotnie Herosi byli wydawani, czy mieli być wydani przez Fabrykę Gier Historycznych, ale jako że Fabryka Gier Historycznych to gry historyczne, a nie wiem, mag ziemi, ognia i wody z historią ma niewiele wspólnego, smoki również. Dlatego powstała nowa marka, tak zwana, nazwana Lion Games. I to właśnie Lion Games wspólnie z Rebelem są wydawcami Herosów. Lion Games podesłało mi również tę grę do recenzji, za co bardzo, bardzo dziękuję. No to co? Zobaczmy, jak tam aaa, turla się kostkami i rzuca czary w czasie rzeczywistym. W grze Herosi od dwóch do czterech graczy wciela się w wielkich magów różnych żywiołów, którzy walczą ze sobą o dominację. Bo wiadomo, mag, wielki mag nie może siedzieć spokojnie na tyłku w wieży, tylko musi się lać, bo inaczej się nudzi. Tak? Sprawa jest naturalna dla każdego maga. Magowie ci prowadzą do boju oddział potworów, dysponują również zaklęciami i będą używać tych wszystkich rzeczy do tego, aby wrogiego maga pojechać do zera punktów życia, no i zabić, zniszczyć, wykołkować, zwyciężyć po prostu. Tutaj taka drobna uwaga, pomimo tego, że gra działa dla trzech i czterech graczy, można się tłuc w kółeczko, nie ma z tym żadnego problemu, to ja radzę wam jednak grać we dwójkę. Ta gra najlepiej działa, kiedy przeciwnika mamy jednego naprzeciwko siebie i po prostu tłuczemy się tylko i wyłącznie z nim. Jeżeli jest was więcej do gry w Herosów, nie ma problemu, można sobie zagrać dwóch, znaczy nie dwóch na dwóch, ale dwóch tutaj się bije ze sobą, dwóch tutaj i potem się jakoś zamieniacie. To się da spokojnie zrobić na jednej grze, nie ma z tym najmniejszego problemu. A, ale taka drobna dygresyjka była. Słuchajcie, już na samym początku gry do głosu dochodzi bardzo fajny mechanizm draftu, ponieważ gracze wybierają zarówno magów, jak i dodatkowe karty czarów do swojej talii a, z takiej tutaj wielkiej biblioteki za pomocą takiego swego rodzaju draftu. W swojej turze gracz ma możliwość albo dobrania nowego czaru z wyłożonej biblioteki, albo wybrania maga, którym będzie chciał kierować, co da mu dostęp do talii stworów, do jednego zaklęcia specyficznego dla tego maga i tam zaklęć takich bardzo ogólnych. Taki draft powtarza się cztery razy, a więc każdy z graczy wybierze jednego maga, no bo tylko jednym może kierować, oraz trzy dodatkowe czary z biblioteki, co pozwoli mu na, na grę. Następnym fajnym, bardzo fajnym mechanizmem jest wybranie tych potworów, którymi będziemy walczyć. Stworów mamy możliwość wystawienia siedem, bo ósme miejsce na takiej planszetce, którą dostajemy, jest zarezerwowane dla naszego maga. Natomiast każdy mag dostaje tych stworów naprawdę dużo, jak widzicie. Problem, znaczy kwestia polega na tym, że do walki wybieramy stwory o wartości punktowej nie przekraczającej dziesięciu. Taki mały bitewniaczek. I powiecie, dobra, no ale ja pierwszy raz gram w Herosów, skąd ja mam wiedzieć, jakie stwory są dobre? I tutaj z pomocą przychodzą twórcy, ponieważ na takie planszetki, które magowie dostają do gry, są dwustronne. Na jednej stronie, jak widzicie, są obrazki potworów w różnych miejscach. To jest strona, którą używają niedoświadczeni gracze. Pokazuje ona, jakie potwory ma wybrać dany mag i gdzie je ustawić, bo ich ustawienie w armii jest ważne. Natomiast kiedy już poznamy karty, wiemy, o co chodzi w grze, możemy używać strony drugiej. Tutaj nic nie jest nadrukowane, tutaj wybieramy własną armię, ustawiamy ją tak jak chcemy, gdzie chcemy. No musimy tylko pilnować, żeby ich, jej wartość punktowa się zgadzała. No i kiedy już to wszystko mamy, Możemy zacząć grać i do głosu dochodzi najważniejsza mechanika, czyli rzucanie kostkami. Jak powiedziałem, rzucanie kostkami to, to chyba najważniejsza mechanika. Każdy gracz dostaje sześć kości, na których są ikony żywiołów, ikony kart oraz ikony rozkazów. Tutaj od razu jedna drobna uwaga. Te dwie, ła, przepraszam, te dwie ikonki tutaj, ogień i powietrze, wyglądają bardzo podobnie. Przy całym tym zręcznościowym, szybkim rzucaniu, szybkim sprawdzaniu, co nam wyszło, co przerzucić, bardzo łatwo je ze sobą pomylić. Dodatkowo, kiedy gramy przy nieco słabszym oświetleniu, to fakt, że one są dość ciemnym kolorem yy, zrobione, tym bardziej utrudnia ich rozpoznanie, a już w ogóle zrobienie ciemnofioletowej ikony na czarnej kości, tak jak w przypadku powietrza, no to jest e, taka troszeczkę dla mnie zbrodnia. Ale to sami wiecie, takie marudzenie. No dobra, gracze biorą swoje kości i zaczynają nimi rzucać. Oczywiście rzucają na czas i starają się zebrać na tych kościach odpowiednie, odpowiednie dla siebie oczywiście zestawy ikon. A skąd biorą te zestawy ikon? To proste. Każdy czar, dobrze widać? Chyba dobrze. Każdy, tak, jasne. Każdy czar ma swój koszt u góry wy, wy, właśnie pokazany w takich ikonach. Żeby rzucić na przykład wyssanie życia, muszę zebrać cztery ikony drzewka. Żeby rzucić osłabienie, muszę zebrać trzy ikony wody. Innymi rzeczami są ikony kart, które pozwalają nam na dobieranie kart z naszej talii bądź na naukę nowych kart, nowych czarów i dobieranie ich ze specjalnej biblioteki. A także są ikony rozkazów, które pozwalają nam na aktywację i poruszanie naszymi stworami, co jest również ważne, ponieważ te stwory mogą atakować stwory przeciwnika i zadawać im dość poważne obrażenia. Co ciekawe, w zasadzie większość obrażeń prawdopodobnie będzie Wam pochodziła od stworów. Ale tutaj jest taka bar- bardzo ciekawa zależność, że stwora możecie aktywować dopiero po rzuceniu czaru. Czyli w jednej turze, jeżeli chcecie aktywować stwora, musicie uzbierać ikonki na jakiś czar, a także ikonki na stwora i dopiero wtedy możecie to zrobić. Tak czy inaczej, gracze rzucają tymi kośćmi, kiedy jeden z graczy, tak, przerzucają to, co chcą, o, super na przykład, tak, mam, kiedy mam już taki zestaw, który chcę, krzyczę stop, wszyscy gracze przestają rzucać kośćmi No i wykonuję swoją akcję. Na przykład rzucam jakiś czar za pięć ikon ognia oraz mam jeden rozka- jedną ikonę rozkazu, którą mogę aktywować jakiegoś mojego stwora, którego gdzieś bym tam miał i który kosztowałby dokładnie jedną ikonę, którego ta, ta aktywacja kosztowałaby dokładnie jedną ikonę. Kiedy ja już zrobię swoje, następny gracz może zrobić swoje rzeczy, jeżeli oczywiście wyrzucił takie ikony, które mu na to pozwolą, tak? I musi się trzymać oczywiście wszelkich zasad. I teraz ja, kiedy skończyłem, biorę wszystkie swoje kości, no i znowu zaczynam rzucać jak oszalały, zbierać, rzucać, zbierać, rzucać, tak, zbierać, rzucać i tak dalej, i tak dalej. Gracze, którzy wykonali akcję po mnie, też zbierają wszystkie kości. Jeżeli ktoś nie zdecydował się na wykonanie akcji, to rzuca tylko, znaczy może rzucać częścią kości, jak chce. Akcji, które można wykonać, jest dosyć sporo. Jest rzucanie czarów, tak, jest dobieranie kart i nauka nowych kart, jest właśnie aktywacja stworów. Wszystko to trzeba tak wykombinować, no, żeby pokonać przeciwnika. Ale ta mechanika ma według mnie jeden mały minus, przynajmniej na początku. A ja nie mam nic przeciwko losowości. Wiadomo, są kości, jest losowość, jest impreza, ale tutaj do tej losowości dochodzi jeszcze ten element zręcznościowy, gdzie musimy te kości podnosić, przerzucać, uważać, żeby nam się nie rozpadły. Jasne, tego można się nauczyć, wypracować sobie jakiś schemat, ale na początku bardzo łatwo o frustrację typu ja tu staram się, rzucam, kombinuję, tak, zostały mi dwie ostatnie kostki, albo nawet ostatnia kostka i staram się rzucić ten jeden konkretny symbol, a mój przeciwnik no już drugi raz kończy swoją turę i po prostu leje mnie jak małego pieska. To takie połączenie tej losowości ze szczęściem i ze zręcznością czasami potrafi sfrustrować, ale ogólnie ten mechanizm jest naprawdę bardzo, bardzo fajny i działa, naprawdę działa. No i to właśnie Herosi kościano, karciana, szybka gra. Gra, w której liczy się szybka ręka, szybkie oko i szybki umysł, bo trzeba szybko rzucać, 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 podnosić, rzucać, brać, rzucać. Dodatkowo trzeba szybko rozpoznawać ikony na kościach, żeby wiedzieć, co podnieść, a co zostawić. I szybki umysł, żeby w trakcie tych rzutów kombinować, co ja chcę z tymi kośćmi zrobić. Czy mam już jakiś plan z tego, co mam na ręku, czy jakoś reaguję na to, co robi przeciwnik. Szybkość, szybkość, szybkość. Ale warto wspomnieć, że skrzypię krzesłem, wiem. <laughs> Warto wspomnieć, że Herosi mają w sumie dwa tryby rozgrywki. Jest tryb podstawowy, w którym Nasi magowie nie mają zdolności specjalnych, a do tego nie musimy się martwić o wzmacnianie czarów, które wzmacnia czary, o co chodzi za chwilę powiem. No i po prostu kupujemy dowolne czary i młócimy przeciwnika, ile wlezie tam. Yeah, yeah. Tyle. Natomiast drugi tryb, ten taki bardziej zaawansowany, wprowadza do gry naszych magów ze specjalnymi zdolnościami oraz, co jest najważniejsze chyba, specjalnymi słabościami, a także możemy do niego dołączyć wzmacnianie czaru. Znaczy do tego podstawowego też możemy, ale jakby warto to już wrzucić do tego rozszerzonego. Po pierwsze, wzmacnianie czarów pozwala nam na odrzucanie kart z ręki, aby wzmocnić rzucany właśnie czar. Wzmocnienie czaru polega na tym, że on będzie zadawał więcej obrażeń, będzie atakował więcej celów, albo dłużej będzie leżał na, na stole, będzie trudniejszy do rozproszenia, tego typu rzeczy. Natomiast specjalne zdolności naszego maga zwykle dają nam dodatkowe, darmowe rozproszenie bez konieczności, rozproszenie, co ja mówię, wzmocnienie bez konieczności odrzucania kart, ale co najważniejsze, jest tu słabość. Słabość, która sprawia, iż pozostawione na kostkach symbole przeciwnego, przeciwnego żywiołu zadają nam rany w momencie, kiedy my kończymy turę, tak? Znaczy zatrzymujemy ruch. My, nie ktoś inny, my. I w tym momencie zaczyna do tej całej szybkości dochodzić jeszcze taktyczne kombinowanie, bo tak, nie kupisz wszystkich czarów do rzucenia, bo na przykład mag ognia nie będzie rzucał czarów wody, bo one będą mu zadawać hity e, równe kosztowi. Tak? Nadal może je kupić, bo to, to mu wolno, na przykład po to, żeby je odrzucać z ręki do wzmacniania innych czarów, no i żeby nie dać ich kupić temu wrednemu magowi wody. Tak? Dodatkowo, kiedy rzucam tymi kośćmi i zbieram, wcześniej nie było ważne, co jest na kościach, których ja nie będę używał. Teraz już tak. Nie chcę, żeby na kościach, których nie użyję, została jakaś woda. Tak? To bo to mi zada hity. I do tej całej wielkiej szybkości dochodzi ten taktyczny zmysł, który normalnie nie powinien jakby się z tym zazębiać, ale w Herosach całkiem fajnie i całkiem dobrze to działa. Także bardzo, bardzo ciekawie pomyślany mechanizm, muszę, muszę przyznać. Mam jeszcze jednak dwie uwagi do tej gry. Pierwsza uwaga to jest takie sobie marudzenie. Otóż wszystkie czary w tej grze mają jednolity koszt. Czary ziemi to kilka drzewek, czary wody to kilka kropelek, błyskawica, znaczy czary powietrza to kilka żywiołów powietrza i tak dalej, i tak dalej. W trakcie którejś gry pomyślałem sobie, kurde, fajnie by było, gdyby były czary z mieszanym kosztem, tak? Na przykład coś potrzebuje dwa symbole żywiołu ziemi i jeden symbol wody. Bo tak. Fajnie by było, naprawdę, naprawdę byłoby to super.
I mam nadzieję, że coś takiego się pojawi, bo umówmy się, że Herosi są grą straszliwie dodatkogenną. No w ogóle straszliwie i okrutnie, tak? Bo, bo tak. Druga uwaga dotyczy instrukcji. Słuchajcie, w instrukcji jest błąd. Haha. No. W instrukcji zapomniano napisać, że na początku gry trzeba dociągnąć z tej talii dziewięciokartowej cztery karty. To, że tego nie ma, nie psuje rozgrywki. To nie jest tak, że jak nie dociągamy tych kart na początku, to nie da się grać. Oczywiście da się grać. Jest troszeczkę tak jakby trudniej, bo normalnie jak dociągniemy te cztery karty, to od początku można rzucać czary, aktywować stwory dzięki temu i naparzać przeciwnika. Natomiast bez tego na początku wszyscy gracze będą starali się wyrzucać symbole kart, żeby albo dociągnąć karty z talii, albo poznać nowe karty z biblioteki. Więc początek gry się zmienia. Tak, żebyście wiedzieli. No dobra, to teraz przestaję marudzić. Dwa pytania, dwa, dwie odpowiedzi. Czy żałowałbym kasy wydanej na Herosów? Ona kosztuje od dziewięćdziesięciu do stu dwudziestu złotych i powiem, że stówę bym spokojnie dał. Stówę bym spokojnie dał i nie marudził. sto dwadzieścia, no, no nie wiem, sto dwadzieścia nie wiem, ale stówę spokojnie, poniżej na pewno, luz. sto złotych cena do brania od razu za to, co jest w środku, tak? Fajne kości, fajne karty, żetoniki, chociaż dużo powietrza w pudełku. Bardzo mnie zdziwiło to wielkie pudło, bo tam się, to się da zmieścić w mniejszym, naprawdę. To było według mnie za duże, za dużo powietrza. No i moja B G G-owa ocena. Słuchajcie, moja B G G-owa ocena to sześć i pół. sześć i pół. Dlaczego tak nisko? Powiecie, bo mm, słuchajcie, no sześć i pół to nie jest nisko, tak? Umówmy się. To jest średnia troszeczkę powyżej. A gra jest naprawdę fajna, tak? Ja widzę, że może się podobać. Natomiast są w niej pewne rzeczy, które mnie irytują, są pewne rzeczy, które nie pozwalają mi się do końca fajnie przy niej bawić, choć, chociażby ten, ta konieczność rzucania, podnoszenia tej, tej zręczności, której no nie mam takiej dużej, tak? I, i, i drażni mnie to, że ja tu się, ja tu walczę, jeszcze staram się rozkminić, a ktoś już trzy razy z rzędu czy dwa razy z rzędu wyrzucił to, co potrzebował i, i po prostu mnie rozjeżdża. To jest dla mnie irytujące i pewnie bardzo długo będzie, dlatego na razie sześć i pół. sześć i pół też dlatego, że jest troszeczkę zbyt duża powtarzalność kart czarów, zbyt duża powtarzalność w kreaturach. Jakby nie czuję jeszcze, może to się zmieni gdzieś za, za kilkanaście, kilkadziesiąt gier, może, nie wiem. Nie czuję jeszcze tego budowania armii stworów tak, jak może powinienem to czuć.
Jest ich niby dużo, ale z drugiej strony mało, bo jest ich chyba tylko pięć czy sześć, tak? A, a samych kart stworów jest sporo, ale sześć różnych. Także Herosi ode mnie sześć i pół. Jak będę miał jakąś ochotę na, na, na takiego typu walkę, to wyciągnę Herosów, ale a, częściej pewnie usiądę do czegoś innego pod kątem tych dwóch mechanik, czyli rzucania kośćmi albo pod kątem rzucania kart. Pewnie częściej znajdę sobie inną grę niż Herosów. No dobra, to na dzisiaj wszystko. Dziękuję za to, że ze mną jesteście i do następnego razu. Hej!